Słuchajcie, jesteśmy na... Dzisiaj, w sobotę, jesteśmy na tej wycieczce wokół Łodzi, śladami martyrologii i pamięci. Słuchajcie, gratuluję debilowi, który dopuścił się takiej dewastacji. Ktoś ostatnio do mnie zadzwonił, żebym takich miejsc nie pokazywał, bo potem jakiś idiota, bo już no, skończony idiota, bo brak jest mi po prostu określeń słów, przyszedł, zdemolował ten pomnik. Figurkę Matki Boskiej zrzucił, wyrwał te serce. Także takim osobom to już nie gratuluję, tylko po prostu szczerze współczuję debilizmu. Co mu szkodziło przyjść, zobaczyć to miejsce? Nie, musiał przyjść i zdewastować. Słuchajcie, czasami żałuję, że nagrywam takie filmy, żałuję, że pokazuję takie miejsca. Dlaczego? Bo potem jeden kretyn z drugim, podsycany przez kretyna z internetu, przyjeżdża i robi takie rzeczy. Skoro to jest niemieckie, to trzeba zniszczyć. Tylko sobie nie zdają ci frajerzy po prostu, bo inaczej, no brakuje mi słów, jestem wzburzony w tym momencie, brakuje mi słów. Przyjeżdżają, nie przeczytają do końca. W tym miejscu też spoczywają polscy żołnierze z 1939 roku, spoczywają tutaj polscy więźniowie z 1945 roku. Tu w tym lesie są pochowane ofiary NKWD, polskiego SB. Tutaj w tych lasach są pochowani naprawdę bohaterowie, którym należy się jakikolwiek szacunek. Ale nie, taki frajer, frajerzyna, no sorry, sorry, ale jestem teraz wzburzony bardzo. Jak można przyjść i coś takiego zdemolować? W ten sposób skończyła kaplica w Tucznie, w ten sposób skończyła kaplica na Ślęży. Ostatnio skończył tak kościółek. Słuchajcie, przyjeżdżają i kradną te miejsca. Czasami ludzie do mnie, no wy dzwonicie, piszecie, Darek, nie pokazuj takich miejsc. Ale z jednej strony, jeżeli ja tego nie pokażę, to nie będziecie tego widzieli, nie będziecie wiedzieli, że taka historia istnieje, bo tak, w szkole tego nie dowiecie się, w internecie na ten temat się nie dowiecie, bo więcej informacji zawierają jacyś popieprzeni celebryci albo jakieś tam posrane programy typu Porąbało mnie. Słuchajcie, kiedy my jeździmy, odwiedzamy takie miejsca, widzimy taką demolkę, naprawdę serce się kraje. Władze lokalne są bezsilne, my tym bardziej jesteśmy bezsilni, a naprawdę tu jest historia. Chciałem pokazać dzisiaj, że przywiozłem grupę, chciałem pokazać, że tu jest takie fajne miejsce, że tu są normalni ludzie, że o takie miejsca się dba. Proszę bardzo, przykład. Całe szczęście, że nie przyjechało dzisiaj ze mną dwóch Anglików i jeden Niemiec. Bo autentycznie pokazać im wtedy takie miejsce, słuchajcie, Polacy dbają o miejsca martyrologii. No po prostu wstyd, zgroza. Takiemu gościowi to ja nie wiem, czego życzyć i jak takiego człowieka po prostu nazwać. Człowieku, poszalałeś, proszę bardzo, zobacz swoje dzieło, jak to teraz wygląda. Ten pomniczek pokaż, który tutaj z tyłu posąg zrzucony, ławka była. To było zamontowane, słuchajcie, to w zeszłym roku. Jeszcze raz było przyklejane. Żeśmy tu brali udział, osobiście byłem przy przyklejaniu tego. To jest świeża robota, słuchajcie, jak może jakieś szczeniaki, może jakiś świr to zdemolował. Także u nas, słuchajcie, tak to wygląda. Tak wygląda pamięć, tak wygląda historia. Sorry, urażam może teraz w tym momencie innym, ale niestety tak jest. Parę lat temu żeśmy znaleźli te pomniki nagrobki. Znaleźliśmy je tu porozrzucane po lasach. Przenieśliśmy, leżą. Ktoś odnowił ten kamień, zamalował literki. Przychodzi tutaj parę osób, Z Gałkówka dbają o to. Mało tego, słuchajcie, w to miejsce przyjeżdżają rodziny tych ofiar z 14 roku. Bo to jest jedno z większych miejsce z jednych większych bitew. Tu zginęli Rosjanie, zginęli Niemcy, zginęli Polacy. A ktoś powie, bo to są faszyści, bo to są komuniści, no to tak, przyjedźmy i nasrajmy na to miejsce. Będzie ona świadczyło, bo tak się w Polsce traktuje takie miejsca, słuchajcie, i to jest dla mnie przerażające. Także, no nie wiem co teraz powiedzieć, bo wzburzenie odbiera mi głos, także do usłyszenia w następnej relacji.